W następnym odcinku zrobię hamburgery. Serio. Nie jest niczym nowym stwierdzenie, że kiedy na dany kanał wkradnie się pewnego rodzaju rutyna, to się wszystko mniej klika. Z tego też względu trzeba się wybić czymś nowym, a to oznacza, że w dzisiejszym filmie wcielam się w rolę kuchcika kajzerki i pokażę Wam, jak przygotować całkiem fajne burgery. Danie proste, przy okazji mało syfiaste. W pierwszej kolejności proponuję zaopatrzyć się w takie burgery wołowe. Mamy tutaj 4 kotleciki, więc zgaduję, że tutaj będą po dwie porcje, bo jako młody mężczyzna jestem w stanie wszamać takie dwa i wtedy mówię, że się najadłem, bo wiecie, gruby człowiek. Jeszcze jakieś fancy bułeczki. I to były w sumie wszystkie najważniejsze składniki. Pamiętajcie, w kuchni wy jesteście mistrzami. To wy decydujecie, co zrobicie, jak zrobicie, jak długo będziecie robić i w jaki sposób. Ogranicza was tylko i wyłącznie wasza wyobraźnia. Kucharze bez granic. Tak to należy nazwać. Co najbardziej istotne, w pierwszej kolejności nie mam indukcji podłączonej. Kur, jeszcze mi przewód spadł. Jakie to jest długie. W pierwszej kolejności najbardziej istotne jest rozgrzanie patelni. Przyda nam się pewnie jakiś olej, resztka podpierdzielona mojemu znajomemu. Także, moi drodzy, na dobrym początek odpalamy sobie na taką czwóreczkę, gdyby ktoś pytał. Płyta grzewcza, jeżeli macie indukcję, jeżeli macie gaz, to zawsze to troszeczkę inaczej wygląda. Do takiego mięsa wołowego nie ryzykowałbym jakiejś wybitnie dużej ilości oleju. Na sam początek tyle wystarczy, w końcu mięso też puści jakieś soki, także będzie się smażyć samo w sobie. To trochę smutne. Kiedy rozmieszamy sobie nasz olej na patelce, po prostu czekamy, aż temperatura będzie. Oczywiście, jeżeli już poczujemy rączką, że temperatura zaczyna wzrastać, możemy sobie spokojnie podnieść moc o kolejną czwórkę. No i co? Będziemy pilnować, czy wszystko jest w porządku. Dzisiaj mamy 28 stycznia, nie? Mięsa do wczoraj ważne. Dobra. No powiem tak, nie śmierdzi. Ma się całkiem dobrze. Szczególnie, że było w lodówce przechowywane. W każdym razie, jeżeli zapytacie, możemy troszeczkę moc zmniejszyć, niewiele. I na sam dobry początek możemy położyć teraz dwa kotleciki i zobaczyć, co nam pięknego z tego po prostu wyjdzie. Mięsko wołowe. A? I to oznacza, że patelnia jest dobrze rozgrzana. Pamiętajcie, moi drodzy, sztuką przygotowania tego dania, na dobrą sprawę to się w sumie wszystkie kotlety zmieszczą. A, zaryzykujmy! I tak w sumie robię podwójną porcję. Jak już wspomniałem, najistotniejsze jest rozgrzanie patelni i to jest główny właściwie warunek, żeby nasze danie się udało. Takiego jeszcze małego pro tipa Wam sprzedam. Jeżeli byście kiedykolwiek smażyli coś na dwie raty, to pamiętajcie, że jak się raz dobrze patelnia rozgrzeje, to jest wtedy cholernie dobrze rozgrzana. Stąd też troszeczkę zmniejszcie moc, zanim coś nowego na nie położycie.
No i co? Teraz musimy pilnować sobie naszych burgerków. A przy okazji możemy zająć się krojeniem warzyw. Może jeszcze troszeczkę moc zmniejszymy, bo widzę, że to całkiem ładnie się smaży. Przy okazji ja do swojej potrawy użyję czerwonej cebuli, surowej rzecz jasna, jak i pomidora. Czerwona cebula jest generalnie bardzo dobra, jeżeli lubimy cebulę, a chcemy coś powiedzmy na surowo, bo ona świetnie się komponuje na surowo. Dobra rzecz. Jak widzicie, krojenie warzyw to nie jest jakaś duża filozofia. No i proszę, nasze surowe dodatki do burgerków już mamy. Oczywiście warto kontrolować to, co ma tutaj miejsce, szczególnie, że widzicie, jak mięsko idzie do góry, więc czas obrócić je na bok. Laptopie, dlaczego się wyłączyłeś? Ja tutaj robię ważne rzeczy. Temperaturka jest, nie ma co. Aż bym to przy okazji nakłuł troszeczkę widelcem, żeby się lepiej w środku smażyło. Choć prawdę powiedziawszy wam, polecam zrobić to o wiele, wiele wcześniej. Zmniejszyłem jeszcze troszeczkę moc i jak sami widzicie, mięso puściło trochę swoje soki, więc tak jak wspomniałem, uważajcie, ile dajemy oleju. Naprawdę malutko wystarczy. Moim zdaniem sztuką w kanapkach, burgerach i innych tego typu daniach istotne jest pieczywo, więc mam opiekacz. Jeżeli macie piec, to o wiele bardziej rekomenduję wam piec, żeby troszeczkę podpiec bułki, by pieczywo było chrupiące. Na studenckie warunki oczywiście opiekacz ratuje dupę całkiem często. W co ja się wpierdzieliłem. Już robienie tych parówek w czajniku było łatwiejsze. Generalnie widzę, że mięso puściło zajebiście dużo wody, więc nie wiem w sumie, czy ja robię z jednej strony ten film trochę komediowy, czy z drugiej strony edukacyjny. Chyba jedno i drugie. Dobra, dobra, patrzcie, biorę patelnię, zmniejszę troszeczkę moc, żeby nie było. Przelejemy trochę tej wody do rondelka. Jezu, to się źle skończy, może nad zlewem to poczynię. Chodzi po prostu o to, że z tą wodą to się będzie skrajnie długo smażyć, a zanim ona wyparuje, to też zajmie mi to po prostu milion lat. Szczególnie, że mięso jeszcze nie jest na tyle gotowe, wciąż puszcza wodę, a powinniśmy doprowadzić do sytuacji, żeby wody przestało puszczać. Czasami ludzie pytają mnie, tak naprawdę to nie, ale na potrzeby tego filmu przyjmijmy taką fikcję, że jestem jednak kompetentny i wiem, co robię. Kairos. Przepraszam, kuchciku Kajzerko. Kiedy poznać, że mięso jest już usmażone? Prawdę powiedziawszy, sam tego nie wiem. Zawsze możecie spróbować odkroić kawałek i zjeść, szczególnie w przypadku wołowiny. Nic wam nie będzie, nawet jeżeli zjecie surową. Przykład tata. Ja te bułki miałem robić. Powiem szczerze, że z bułkami nie ma jakiegoś dużego kłopotu, bo podpiec to jest naprawdę chwila. Ale może najlepiej przygotować sobie jakiś talerzyk, żeby już je wyłożyć, żeby w razie czego wiedzieć, na czym się stoi. W porządku, drugie odlewanie za nami. Pamiętajcie, jak spieprzycie mięso, spieprzycie wszystko, dlatego naprawdę dbajcie o te burgery. Kotleciki.
Whatever. W międzyczasie, kiedy mięso jeszcze się smaży, my zrobimy sobie nasz specjalny sosik, oparty przede wszystkim na majonezie, keczupie oraz odrobinie musztardy. Nie ma chyba bardziej klasycznego i lepszego sosu niż takie połączenie może pasować. Ale jak już wspomniałem, w tym przypadku również i Was ogranicza Wasza wyobraźnia, tylko i wyłącznie. Kucharze bez granic. Oto motto kuchcika Kajzerki. Proporcje oczywiście jak najbardziej dowolne, aczkolwiek nie ukrywam, że dominacja majonezu jest nieprzypadkowa. Pieprz cytrynowy, to ja się będę ograniczał. Smakuwa. To, moi drodzy, przypalone brzegi jest oznaką, że nasze mięso ma się naprawdę dobrze, a wszystko wokół jest zarąbiście uchlapane tłuszczem. Niesamowita rzecz, ale no niestety w moim przypadku moje smażenie tak wygląda. Może wy będziecie bardziej kompetentni albo zapytacie o radę kogoś, kto się zna na gotowaniu, a nie jakiegoś studenta z przerostem ambicji. W każdym razie w chwili obecnej można dodać sobie na nasze kotleciki trochę żółtego sera, żeby się oczywiście rozpuścił zarówno od temperatury patelni, ale jak i naszych uroczych kotlecików. O tak, to będzie dobrze. Oczywiście, jeżeli chcemy bardziej na bogato, to kładziemy cały jeden plasterek na jednego kotlecika. Pamiętajcie, żeby to troszeczkę tak ubić i żeby to tak luźno też nie latało. Ale w sumie, co na tym etapie można popsuć? Oczywiście w obecnej sytuacji, żeby zminimalizować straty związane z i tak już upierdoloną kuchnią, możemy sobie to teraz przykryć. I będzie ciszej. O wiele ciszej. A ser się zrobi. To jest ten moment, w którym możemy już powoli zająć się bułkami, bo nasze burgery będą prawie gotowe. Prawdę powiedziawszy, to z tym jest chyba najmniejsza filozofia. W sensie to najtrudniej popsuć. Jeszcze przed smażeniem sprawdźcie sobie, jak duże kupiliście te bułki i jak duże macie burgery. Bo w sumie póki to było mięso jeszcze wołowe i surowe, to mogliśmy to rozbić na większe kotlety. A teraz zauważyłem, że mam trochę za dużą bułkę, porównując do wielkości kotleta. No cóż, to nie jest nic strasznego, ale człowiek uczy się na błędach. Ja naprawdę nie jestem kompetentną osobą do prowadzenia takich filmów. Nagrzewaj się szybciej, opiekaczu. Jest nagrzany. Oczywiście położymy sobie jeden fragmencik, położymy sobie drugi fragmencik i to leciutko przykrywamy. Jak jest już lekko takie bardziej twardawe, to oznacza, że jest w porządku. Na razie to Wyjmiemy na potrzeby Na potrzeby przygotowania chociaż jednego burgera. Okej, miejsca mam tutaj coraz mniej. No nie jest najlepszy w te klocki, ale patelkę możemy już wyłączyć. I tutaj uwaga, będzie troszeczkę oleju, będzie tutaj trochę ciepłego tłuszczu, więc trzeba dosyć sprawnie, bo woda się na pokrywce osadziła. A jak wiemy, no raczej się woda z tłuszczem bardzo ciepłym nie lubią. Ale widzicie, ser jest idealnie rozpuszczony. Proszę, panie kamerzysto, pani kamerzystko, o przybliżenie tego. Wygląda paskudnie, szczególnie z tym sosem. Ale my tutaj już mamy przygotowany, powiedzmy, bułeczkę. Możemy sobie wziąć jednego, położyć. Ja naprawdę te bułki za duże <laughs> kupiłem. Ja pierdzielę. W takiej sytuacji polecałbym chyba sera dołożyć. Ja to jeszcze podsmażę i będzie więcej sera dołożę, naprawdę. Trochę warzywek. Dobrą opcją byłaby jeszcze jakaś sałata. Czy kapusta pekińska. Jak już wspomniałem, to od Was zależy, jakbyście to przygotowali dalej. No i w obecnej sytuacji troszeczkę naszego magicznego specyfiku. I tak się będą miały, moi Państwo, burgery od Kuchcika Kajzerki. Aczkolwiek może lepiej ten sos bezpośrednio dać na kotletę, a nie na warzywa, bo wygląda to jak kupa. Ale ja się nie przejmuję, bo ja to będę jadł i tam chyba będzie smakować. No i voilà! Burgerek z całą pewnością o wiele, wiele grubszy niż to, co w reklamach fast foodów mają. Powinienem spróbować? Nie wgryzłem się w mięso, to jeszcze raz. Duża bułka, wiesz o co chodzi. Powiem wam, wygląda jak kupa. Przygotowania co do tego są takie sobie. Może nie zachęcać, ale jest naprawdę dobre. I z takimi frytkami i sosem czosnkowym jeszcze to widzę. A jak chcecie bardziej zdrowo, to polecam, żeby te frytki były jeszcze w piecu zrobione. Powiem tak, jak ktoś przygotuje swoje hamburgery według tego filmu, niech się pochwali na Discordzie. Z chęcią to zobaczę. Mówił dla Was Kuchcik Kajzerka, a to były piękne burgery. Wydaje mi się, że dacie radę. Ja jeszcze nie umarłem, a mieszkam sam. Zostawcie coś po sobie. Do następnego Kuchcika Kajzerki? To zależy od Was. Na razie. No i kto to będzie sprzątał?